Cztery. Sir Henryk Baskerville. Zjedliśmy wcześnie śniadanie. Holmes czekał na zapowiedzianą wizytę. Nasi klienci stawili się punktualnie. Biła właśnie dziesiąta, gdy do pokoju bawialnego wszedł doktor Mortimer, a za nim młody baronet. Ten ostatni był niewielkiego wzrostu, silnie zbudowany, miał lat ze trzydzieści, włosy i oczy ciemne. Gęste, czarne brwi nadawały jego twarzy wyraz stanowczy, a nawet srogi. Z całej jego postawy i ogorzałego oblicza było znać, że dużo przebywał na świeżym powietrzu. Wyglądał na skończonego dżentelmena. Oto sir Henryk Baskerville, prezentował doktor Mortimer. Tak, jestem tu we własnej osobie, a co dziwniejsza, panie Holmes, że gdyby mój przyjaciel nie zaproponował mi tej wizyty, sam przybyłbym do pana. Niechże pan siada. Czyżby od pańskiego przybycia do Londynu zdarzyło się coś panu niezwykłego? Zażartowano ze mnie. Dziś rano dostałem ten list. Sir Henryk położył na stole kopertę. Wszyscy nachyliliśmy się nad nią. Była to zwykła, szara koperta. Adres: Sir Henryk Baskerville, Northumberland Hotel. Wypisany był drukiem, stempel Charing Cross i data na kopercie z poprzedniego wieczora. Kto wiedział, że pan zatrzyma się w Northumberland Hotel? Spytał Holmes, spoglądając bystro na swojego klienta. Nikt nie mógł wiedzieć. Zdecydowałem się dopiero po spotkaniu doktora Mortimera. Doktor Mortimer mieszkał już tam zapewne. Bynajmniej. Zatrzymałem się u znajomego, odparł doktor. Nie było żadnych poszlak wskazujących, że chcemy stanąć w tym właśnie hotelu. Hmm, ktoś widocznie śledzi pańskie kroki. Holmes wyjął z koperty papier dużego formatu, rozłożył go na stole. Na środku arkusza było jedno zdanie. Brzmiało w te słowa. Jeśli dbasz o życie, strzeż się trzęsawiska. Tylko jedno słowo, trzęsawiska, było wypisane atramentem, reszta drukowanymi literami. A teraz, panie Holmes, rzekł sir Henryk Baskerville, może mi pan wytłumaczy, co znaczą te słowa i kto interesuje się moją osobą. Cóż pan o tym myślisz, doktorze Mortimer? Musisz chyba przyznać, że nie ma w tym nic nadnaturalnego. Nie, lecz te słowa mogą być skreślone przez kogoś, kto wierzy w nadprzyrodzoną siłę rządzącą tą sprawą. Jaką sprawą? Podchwycił sir Baskerville.
Widzę, że panowie jesteście lepiej ode mnie poinformowani o moich interesach. Zanim stąd wyjdziesz, sir Henryku, będziesz wiedział to, co i my, oświadczył Sherlock Holmes. Tymczasem zajmiemy się tym ciekawym dokumentem. List został zaklejony i wrzucony do skrzynki wczoraj wieczorem. Czy masz wczorajszy Times, Watson? Leży tutaj. Proszę cię o niego. Chcę zobaczyć wewnętrzną kolumnę z artykułem wstępnym. Przebiegł okiem wzdłuż szpalty. Artykuł wstępny traktuje o wolnym handlu. Pozwólcie mi odczytać z niego jeden ustęp. Nie należy się łudzić, że taryfa protekcyjna osłoni nasz przemysł. Takie prawo zmniejszy tylko obieg kapitałów i sprawi, że życie będzie droższe w Anglii. Jeżeli więc dbasz o swój dobrobyt, szanowny obywatelu, strzeż się głosować za rzecznikami tej idei. Cóż o tym myślisz, Watson? Zawołał Holmes, zacierając ręce z radości. Czy nie znajdujesz, że wyrażone poglądy są bardzo głębokie? Doktor Mortimer spojrzał na Holmesa z zaciekawieniem. Sir Henryk był widocznie zdziwiony. Nie znam się na taryfach, rzekł, ale nie widzę, aby te słowa miały nas wyprowadzić na trop autora listu. I owszem, Watson zna mój system. Czy zrozumiałeś znaczenie tego zdania dla naszej sprawy? Przyznaję, że nie widzę żadnej łączności pomiędzy tymi słowami a przestrogą zawartą w liście anonimowym. A jednak, kochany Watson, łączność jest tak ścisła, że jedno wypływa z drugiego. Życie, dbasz, strzeż się. Czyż nie widzisz, skąd są wzięte owe słowa? Masz pan słuszność, zawołał sir Henryk. Wszelkie wątpliwości rozprasza fakt, że słowa zostały wycięte w całości, nie zaś pojedynczymi literami, a nawet widzimy dwa słowa wycięte razem. Dbasz o. Doprawdy, panie Holmes, to przechodzi wszelkie pojęcie, rzekł doktor Mortimer, patrząc na mojego przyjaciela ze zdziwieniem. Nie dość, że pan poznałeś od razu, iż słowa zostały wycięte z dziennika, ale domyśliłeś się, z którego. Powiedzże nam, jakim sposobem. Sądzę, że potrafiłbyś, doktorze, odróżnić czaszkę murzyna od czaszki Eskimosa. Naturalnie, badanie czaszek to moja specjalność. Dla moich oczu różnica pomiędzy burgosowymi czcionkami artykułów wstępnych Timesa a petitowym drukiem pism wieczorowych jest tak wielka, jak dla pana między czaszką Eskimosa a murzyna. Badanie druków jest elementarzem wiedzy detektywa.
O ile można przypuszczać, te słowa zostały wycięte scyzorykiem. Nie. Nożyczkami i to bardzo ostrymi i krótkimi. Po wycięciu naklejono je gumą na papierze. Ale dlaczego słowo trzęsawisko zostało wypisane ręcznie? Bo nie ma go w artykule. Czy coś jeszcze zwróciło pańską uwagę, panie Holmes? Pytał Sir Henryk. Dostrzegam parę wskazówek, choć starano się zatrzeć wszelkie ślady. Adres wypisany literami drukowanymi ręką niewprawną, ale skądinąd Times jest czytywany przez ludzi inteligentnych. Wyprowadzam stąd wniosek, że autorem anonimu jest człowiek wykształcony, który chce uchodzić za nieuka. Sam fakt, że ukrywa swe pismo, dowodzi, że pan znasz lub że mógłbyś poznać to pismo. Dalej. Słowa nie są naklejone w prostej linii i tak na przykład życie nie jest na swoim miejscu właściwym. To świadczy o niedbałości lub o wzruszeniu. Przypuszczam raczej to ostatnie. Korespondent śpieszył się widocznie, ale dlaczego? Wiedział, że list wrzucony wieczorem, choćby najpóźniej, dojdzie rąk Sir Henryka nazajutrz przed jego wyjściem z hotelu. Czyżby ów nieznajomy bał się, że mu przerwą robotę? Wkraczamy teraz w dziedzinę domysłów, wtrącił doktor Mortimer. Powiedz pan raczej, że na pole prawdopodobieństw. Może to pan nazwać domysłem, ale ja jestem pewien, że adres został skreślony w hotelu. Skąd pan to wie? Jeżeli panowie przyjrzycie się mu dokładnie, to zmiarkujecie, że piszący miał kłopot z piórem i atramentem. Pióro pryskało dwa razy w jednym słowie i wyschło trzy razy przy wypisywaniu tak krótkiego adresu. To dowodzi, że było bardzo mało atramentu w kałamarzu. Otóż w domu prywatnym rzadko się zdarza, aby atrament wysechł i żeby pióro było w tak złym stanie. Ale wiadomo, czym są pióra i kałamarze hotelowe. Sądzę, że badając kałamarze w hotelach w pobliżu Charing Cross znajdziemy wycięty numer Timesa i zdołamy odszukać osobę, która ten list przesłała. Obejrzał starannie papier, na którym były przyklejone słowa, ale nie mógł dojrzeć nic osobliwego. Czy zdarzyło się panu coś jeszcze od chwili, gdy pan przybył do Londynu? Spytał Sir Henryka. Nic zgoła. Czy nie zauważyłeś pan, że pana śledzą? Nie, któż by miał ochotę mnie śledzić? Nikt mnie tu nie zna.
Czy nie miał pan jakiejś niespodzianki? Żadnej. Chyba tylko te, że zginął jeden but. Zginął panu but? A to w jaki sposób? Znajdziesz go pan zapewne po powrocie do hotelu. Nie warto trudzić pana Holmesa takimi drobiazgami, przerwał mu doktor Mortimer. Przepraszam, to nie jest drobiazg, zaprzeczył detektyw. Jakże to było? Wystawiłem na korytarz oba buty do czyszczenia. Nazajutrz był tylko jeden. Posługacz nie wiedział, co się stało z drugim. Kupiłem te buty wczoraj i nie miałem ich wcale na nogach. Jeżeli ich pan nie nosiłeś, czemu je dawałeś do czyszczenia? Buty przechodziły przez tyle rąk w sklepie, że potrzebują czyszczenia. A zatem wczoraj, po przyjeździe do Londynu, robiłeś pan sprawunki. Robiłem ich dużo. Towarzyszył mi doktor Mortimer, bo tu muszę panu wyznać, że pędząc życie swobodne na świeżym powietrzu, zaniedbałem się trochę, a trzeba było przygotować się do odegrania roli pana licznych włości. Pomiędzy innymi kupiłem te żółte buty. Zapłaciłem za nie sześć szylingów, ale ukradli mi jeden, zanim je włożyłem na nogi. To dziwne. Na co może się zdać jeden but? Zastanawiał się Sherlock Holmes. A teraz, panowie, rzekł baronet, czekam na spełnienie obietnicy. Chciałbym się dowiedzieć o tym, co ukrywaliście przede mną. Pańskie żądanie jest słuszne, odparł Holmes. Doktorze Mortimer, sądzę, że masz obowiązek opowiedzieć Sir Henrykowi to, coś nam opowiedział. Otrzymawszy taką zachętę, lekarz wyjął papiery z kieszeni i przedstawił całą sprawę nowemu baronetowi. Sir Henryk Baskerville słuchał uważnie, przerywając od czasu do czasu okrzykiem zdziwienia. Ha! Widzę, żem otrzymał spadek, do którego przywiązana jest jakaś zemsta, rzekł wreszcie, gdy opowiadanie dobiegło końca. Ma się rozumieć, słyszałem o owym psie od czasów niepamiętnych, jeszcze z ust moich nianiek. Dotychczas jednak nie przywiązywałem wagi do tej legendy. Teraz widzę, że śmierci mojego stryja towarzyszyły istotnie tajemnicze okoliczności. Panowie, sami jeszcze nie wiecie, czy ta sprawa wchodzi w zakres działania policjantów, czy też pastorów, a w dodatku dostaję ów zagadkowy list. Widać z niego, że ktoś śledzi łąkę i przyległe do niej pustkowia i trzęsawiska, rzekł doktor Mortimer. I że ktoś jest do pana źle usposobiony, bo inaczej druga osoba nie miałaby powodu ostrzegać go o niebezpieczeństwie. A może dla wiadomych im przyczyn chcą oddalić stąd Sir Henryka.
I to jest możliwe i wdzięczny jestem panu, doktorze Mortimer, że mnie tę myśl poddałeś. Obecnie chodzi o to, czy Sir Henryk ma, czy też nie ma wyruszyć do Baskerville Hall. Czemuż by nie miał? Zdaje się, że panu tam grozi niebezpieczeństwo. Czy mówisz pan o niebezpieczeństwie ze strony ludzi, czy też ze strony czworonożnego wroga Baskervillów? Nasze badania to wykryją. Bądź co bądź, jestem zdecydowany. Nie ma w piekle takiego szatana, ani na ziemi takiego człowieka, który by mi przeszkodził zamieszkać w domu moich przodków. Przy tych słowach Sir Henryk zmarszczył brwi. Z oczu posypały mu się iskry. Widocznie śmiały duch Baskervillów nie wygasł w ostatnim potomku rodu. Teraz, mówił dalej, muszę zastanowić się nad tym, com się dowiedział. Chciałbym mieć godzinkę do namysłu. Jest wpół do pierwszej, wracam do hotelu. Może byście panowie przyszli tam do mnie na śniadanie o drugiej? Wówczas będę mógł powiedzieć, co o tym wszystkim myślę. Dobrze, stawimy się na oznaczoną godzinę. A zatem do widzenia. Po wyjściu naszych gości Holmes zerwał się i zawołał. Watson, bierz kapelusz i laskę, nie ma chwili czasu do stracenia. Wybiegł z pokoju w szlafroku. W minutę potem ukazał się w surducie. Zbiegliśmy ze schodów. Na ulicy zobaczyliśmy Sir Henryka i doktora Mortimera o paręset metrów przed sobą. Szli w kierunku Oxford Street. Czy mam ich dogonić i zatrzymać? Spytałem. Broń Boże, odparł. Twoje towarzystwo wystarcza mi najzupełniej. Ci panowie dobrze robią, że idą się przejść. Ładny dzień. Szedł krokiem przyspieszonym, aż dopóki przestrzeń między nami a tamtymi nie zmniejszyła się o połowę. Następnie, trzymając się wciąż o sto łokci od nich, szedł za nimi przez całą Oxford Street aż do Regent Street. Nasi przyjaciele zatrzymali się raz przed wystawą sklepową. Holmes stanął także. Po chwili wydał cichy okrzyk zadowolenia. Spojrzałem w kierunku jego wzroku i zobaczyłem, że dorożka z siedzącym w niej mężczyzną, która zatrzymała się po drugiej stronie ulicy, jedzie znowu dalej. Chodźmy, Watson, trzeba mu się przyjrzeć. Dostrzegłem czarną, puszystą brodę i oczy świdrujące nas poprzez szybę dorożki. W tejże chwili podniosło się okienko w pudle. Nieznajomy rzucił parę słów woźnicy i dorożka pomknęła szybko w stronę Regent Street. Holmes obejrzał się za drugą, ale nie było żadnej niezajętej. Popędził pieszo, ale dorożka jechała za szybko, że niepodobna było jej dogonić. Niebawem zniknęła nam z oczu. Tam do kata, zaklął mój przyjaciel. Tośmy się urządzili. Nie do dodarowania.
Kto to był? Spytałem. Nie mam pojęcia. Zapewne szpieg. Z tego, com słyszał od Baskerville'a, przypuszczam, że od chwili jego przybycia do Londynu ktoś go śledzi, bo inaczej skąd by wiedział tak szybko, że stanął w hotelu Northumberland? A jeżeli go śledzi w pierwszym dniu pobytu, niewątpliwie będą śledzić dalej. Zauważyłeś zapewne, że podczas gdy doktor Mortimer czytał, wyglądałem dwukrotnie przez okno. Spostrzegłem to. Otóż patrzyłem, czy nikt nie stoi po przeciwnej stronie ulicy, ale nie było nikogo. Mam do czynienia z przebiegłym lisem, a choć dotychczas nie mogę zmiarkować, czy ów nieznajomy pragnie zguby Sir Henryka, czy też go chce przed niebezpieczeństwem uchronić, czuję, że trzeba się z nim liczyć. Po wyjściu Sir Baskerville'a wybiegłem co tchu, aby zobaczyć jego cień. Ale ten człowiek wsiadł do dorożki, sądząc, że w ten sposób nie zwróci na siebie uwagi. Oddaję go to na łaskę i niełaskę dorożkarza. Szkoda, że nie dostrzegliśmy numeru, zauważył Watson. Mój drogi, czyż sądzisz, że mogłem przeoczyć tak ważny szczegół? Zapamiętałem numer dorożki dwa siedem zero cztery. Ale tymczasem na nic się to nie zda. Zrobiłem wielkie głupstwo, zamiast śledzić dorożkę z przodu, trzeba było zawrócić się i wsiąść do pierwszej lepszej znajdującej się z tyłu. W ten sposób moglibyśmy jechać za nią, albo kazać się zawieźć wprost do Northumberland Hotel i tam czekać. Zbytnia gorliwość była wielkim błędem. Nasz przeciwnik nie omieszkał z niego skorzystać. Szliśmy powoli przez Regent Street. Doktor Mortimer i jego towarzysz od dawna już zniknęli nam z oczu. Nie warto ich śledzić, rzekł Holmes. Tamten już umknął i nie pojawi się zapewne. Trzeba korzystać z tych nici, które trzymamy w ręku. Czy zapamiętałeś twarz nieznajomego? Zapamiętałem tylko brodę. I ja także. Wyprowadzam stąd wniosek, że była przyprawiona. Wejdźmy tutaj. Weszliśmy do hotelu. Zarządzający przyjął Holmesa z wielką radością. Jak widzę, pamiętasz, Wilson, drobną przysługę, którą miałem sposobność ci wyświadczyć, rzekł mój przyjaciel. Nie zapomnę jej nigdy, uratowałeś mi pan honor i życie. Przesadzasz, mój drogi, wszak macie tu posługiwacza nazwiskiem Cartridge, który wykazał dużo sprytu podczas śledztwa. Tak, jest jeszcze u nas. Czy mógłbyś zadzwonić do niego? Dziękuję. A chciałbym też zmienić pięciofuntowy banknot. W sieni ukazał się chłopak czternastoletni. Zwinny, wesoły i rozgarnięty, stanął przed detektywem w postawie pełnej uszanowania.
Proszę o spis hoteli. Dziękuję. Patrz, Aldridge, oto nazwy dwudziestu trzech hoteli w pobliżu Charing Cross. Widzisz? Tak, panie. Zwiedzisz każdy z nich po kolei. Dobrze. Zaczniesz od dania szylinga portierowi. Oto masz dwadzieścia trzy szylingi. Dobrze, sir. Będziesz mówił, że potrzebne ci są gazety wczorajsze, że szukasz ważnego ogłoszenia, które miało być umieszczone w jednej z nich, ale nie wiesz w której. Rozumiem, sir. W istocie będziesz szukał numeru Timesa, w którym kilka słów zostało wyciętych nożyczkami. Oto jest jeden egzemplarz na tej stronicy. Czy poznasz ją? Poznam. Za każdym razem portier stojący we drzwiach wezwie portiera siedzącego w sieni. I temu dasz po szylingu. Oto dwadzieścia trzy szylingi. Zapewne na dwadzieścia trzy razy dwadzieścia razy usłyszysz, że spalono wczorajsze gazety. W trzech hotelach dadzą ci cały plik. Będziesz wśród nich szukał tego numeru Timesa. Prawdopodobnie go nie znajdziesz. Oto dziesięć szylingów na nieprzewidziane wydatki. Wypraw do mnie depeszę przed wieczorem na Baker Street. A teraz, Watson, musimy dowiedzieć się o dorożkarza numer dwa siedem zero cztery. Potem wstąpimy do galerii obrazów przy Bond Street dla zapełnienia sobie czasu do godziny drugiej.